Cześć, tu MariOla w podróży. Dzisiaj chcemy Wam pokazać dla nas najlepszy deser w Tajlandii, czyli mango sticky rice. Zapraszamy Was na film. O co chodzi z tym deserem? Składniki są banalne, bo to jest tylko ryż, mango, syrop kokosowy i posypka z jakichś orzeszków, chrupków. Ale cała ta kompozycja są tak niesamowite smaki. Mango super dojrzałe, takie, że w zasadzie rozpływa się w ustach, nie trzeba gryźć. I ryż, który jest gotowany w syropie z mlekiem kokosowym, z mleka kokosowego z dodatkiem cukru. Jeszcze nigdy nam się nie trafił rozgotowany, więc to musi być jakiś specjalny jego rodzaj. To jest niebo w gębie, niepowtarzalny jest. Kokosowy oczywiście, lekko słodkawy, ale też jest lekka słoność. Ale myślę, że ta słoność wynika z syropu kokosowego, w którym zostało to wszystko polane. Na wierzch są dodawane właśnie chyba orzeszki. Ale nie potrafię powiedzieć dokładnie, co to za orzeszki. Słuchajcie, to jest coś, co bez kitu każdy w Tajlandii musi spróbować. Pamiętajcie, kiedykolwiek jesteście w Tajlandii, szukajcie mango sticky rice. To jest deser doskonały. Pozdrawiamy Was. Pa, pa. Wspaniały. Jest niedziela, przyszliśmy na nocny market i chcieliśmy Wam również pokazać.